Szczepienia przeciwko rotawirusom w wielu państwach są powszechnie stosowane już od dwa tysiące szóstego roku. Na szczęście nie obserwowano żadnych poważnych powikłań poszczepiennych. Oczywiście, tak jak przy każdej szczepionce, mogą zdarzyć się łagodne, przemijające odczyny, tak jak podwyższona temperatura, rozdrażnienie czy łagodne zaburzenia żołądkowo-jelitowe, ale trwają krótko, ustępują i nie mają dla dziecka żadnego znaczenia. Efekt za to jest bardzo istotny, ponieważ mm, po wprowadzeniu tych szczepień w państwach, gdzie powszechnie są szczepienia stosowane, uzyskano bardzo wyraźne zmniejszenie zachorowań na biegunki, znaczne zmniejszenie też leczenia szpitalnego i to na biegunki jako wszystkie, nie tylko jako biegunki rotawirusowe, ponieważ no, te biegunki rotawirusowe są stosunkowo bardzo częste. Musimy pamiętać o tym, że żadna szczepionka w stu procentach nie chroni i również szczepionka rotawirusowa nie chroni przed zakażeniem, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby chroniła przed ciężkim zachorowaniem, przed koniecznością leczenia w warunkach szpitalnych. I w takich przypadkach chroni praktycznie w stu procentach, jeżeli jest podana w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób.